Niemiecki dziennik Tagesspiegel przyznaje, że w Polsce panuje autocenzura w mediach głównego nurtu, jeśli chodzi o temat migracji i działań niemieckiej policji na granicy. Artykuł Juliasa Geilera pokazuje, jak mainstreamowe redakcje, często będące w rękach zagranicznego kapitału, unikają krytyki Berlina, nawet jeśli chodzi o bezpieczeństwo Polski. Równolegle internet zalewają nagrania publikowane przez środowiska prawicowe, które mają rzekomo dokumentować, jak niemieccy funkcjonariusze celowo przerzucają migrantów na terytorium Polski. Tylko w ciągu czternastu miesięcy, jak potwierdzają niemieckie dane, było ich aż dziesięć tysięcy. Media, które nie pokazują tych faktów, zdaniem komentatorów, stają się propagandowym przedłużeniem obcych interesów. Autor z Niemiec zauważa również, że członkowie Ruchu Obrony Granic są w Polsce traktowani jak bohaterowie, a niemieccy policjanci jak napastnicy. Porównania do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego pojawiają się w sieci coraz częściej, choć nie są dosłowne. Wyrażają raczej gniew i frustrację wobec polityki migracyjnej Niemiec oraz biernej postawy rządu Tuska. W artykule nie brak sugestii, że polska prawica prowadzi kampanię antyniemiecką, ale pomija się całkowicie powody tej nieufności. Gdy T Z V renomowane media milczą, internet i alternatywne redakcje przejmują kontrolę nad narracją. Czy więc naprawdę jesteśmy świadkami końca medialnego monopolu w Polsce?